To, co można zrobić, można na przykład właśnie pokazać im to zdjęcie, o którym mówiłem wcześniej i pytać, jaka to jest emocja. Jeśli grupa jest mocniejsza, możemy dopytywać właśnie, co ktoś pomyślał. Jeśli grupa tego nie rozpoznaje, to powiedziałem, że to będzie ich trudność, my możemy kierować tak, żeby im pokazywać, co z jakiego zachowania, z jakiego wydarzenia może ta mina wynikać. Możemy też spróbować zabawić się w kalambury z emocjami. To też dość fajnie funkcjonuje, czyli pacjenci sobie losują na kartce daną emocję, przeczytają i mają za zadanie ją pokazać. Oczywiście staramy się zapisać takie jak najprostsze te emocje, żeby łatwo je było pokazać i żeby też inni byli w stanie je odczytać. Nauczą się też od razu, jak dany członek w grupie pokazuje daną emocję. Pewnie to będzie dość przerysowane, ale już da im jakiś sygnał co do tego, jak to może wyglądać. Patrzę jeszcze, które byłyby takie ciekawe. Myślę, że to, co też jest ciekawe i istotne, to danie takiego schematu człowieka, takiego kształtu człowieka na kartce narysowanego i tak, żeby pokazywać im, gdzie w ciele mogą pojawiać się pewne emocje. Czyli żeby postarali sobie przypomnieć sytuacje, w których pojawiały się pewne zachowania, na przykład krzyczeli, wtedy być może czuli złość i co się działo z ich ciałem. Też żeby widzieli, że czasem na przykład kiedy krzyczą, to napinają im się nogi, albo drżą, albo ręce im się zaciskają dłonie. Wtedy pacjenci będą mogli tak wtórnie rozpoznawać, że okej, jak zaciskam dłonie, to być może jestem zezłoszczony. Czyli taka umiejętność odczytywania sygnałów z ciała dla nich i kojarzenia tego z emocjami. Tak, myślę, że tak na początek tyle o emocjach. Pewnie będzie dało się jakieś wariacje tych ćwiczeń przeprowadzić. I też oczywiście po każdym z tych ćwiczeń dobrze byłoby je omówić, czyli co pacjenci z tego wyciągnęli, co o tym myślą, do czego mogłoby im to być potrzebne i tu w zależności od tego, jakich odpowiedzi będą udzielali, to my będziemy nakierowywali, czy jakoś wspierali te odpowiedzi. Co do jeszcze emocji, to myślę, że dobrze byłoby pacjentom powiedzieć, że są różne sposoby radzenia sobie z emocjami, na przykład z tymi atakami wściekłości czy złości. Możemy im zaproponować trening relaksacyjny Jacobsona. Ja polecam już w taki, bym powiedział, sposób, że przeprowadzam ten trening relaksacyjny częściowo na zajęciach, a później też polecam link do do strony. Na YouTubie jest wiele takich treningów relaksacyjnych Jacobsona. Polecam w adaptacji doktora Holasa. Jest sprawdzony i dobrze funkcjonujący, więc można to pacjentom podpowiedzieć, żeby sobie ten trening włączali i uczyli się relaksować. Okay. Jeśli chodzi o normy społeczne, to też dobrze byłoby przedyskutować, też można to na karteczkach zrobić, że pacjenci losują i odczytują różne informacje, na przykład jak zachować się w odpowiednich sytuacjach, czy jak zachować się na ślubie, pogrzebie, urodzinach, jak na rozpoczęciu pierwszym dniu pracy, czy jak na rozmowie o pracę. Tak dość swobodnie, co ich zdaniem jest dopuszczalne, a co jest niedopuszczalne. Kolejny ten dział to jest komunikacja interpersonalna. No to myślę, że tutaj też kalambury byłoby fajnym pomysłem na to, żeby pacjenci pokazywali poszczególne rzeczy, wyrazy, prezentowali swoim ciałem. Wtedy oni też wiedzą, jaką mają ekspresję, co działa, a co nie działa, a inni też wiedzą, jak to odczytywać, uczą się, jak odczytywać. I znowu, jeśli grupa jest mocniejsza, możemy starać się już nie pojedyncze wyrazy, żeby przedstawiali, tylko żeby przedstawiali na przykład zdania albo tytuły filmów. Tylko zapiszmy my na kartkach te tytuły filmów, bo może się tak zdarzyć, że jeśli pacjenci sami będą wymyślali te tytuły, to będą bardzo niszowe filmy, które tylko oni oglądali, bo wynikają z ich jakiegoś wąskiego sposobu, wąskiego zainteresowania. Możemy też pacjentom pokazywać takie aktywne słuchanie, czyli żeby oni wyciągnęli jak najwięcej faktów z tego, co ktoś im opowiada. Czyli dajemy jakąś historię jednemu, łączymy ich w pary, dajemy jednemu pacjentowi jakąś historię, którą ma opowiedzieć, a druga osoba ma zapamiętać jak najwięcej rzeczy, więc musi słuchać. Możemy też pokazać, że może też aktywnie słuchać, czyli zadawać pytania i wynotować sobie jak najwięcej rzeczy w wypowiedzi drugiej osoby. Dobra, to co też myślę, że byłoby fajne i ciekawe dla tych pacjentów, to taka zabawa, opowiedz to w odpowiedni sposób, tak się nazywa ta zabawa. Czyli dajemy kartę z takim napisem znudzony, zaspany, zezłoszczony, poczęty i pacjent w odpowiedni sposób Będzie artykułował to, co no, pewne zdanie, które mu też podamy wcześniej.